Wy też nie 3, 2, 1, to jest fake engage, fake engage. Fake engage to jest easy, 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 easy. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. I teraz my do środka, na ista, mocno, na maga, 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 na maga. Na maga ludzie, na maga, na maga, na maga, bijcie, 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 bijcie.
Dupa, Dostałem
Uważajcie, bo Northeasta drop enemy.
No coś tam poszło, ale...
Wjeżdżają was.
Tak?
Dobrze, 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 trzymajcie ich, trzymajcie ich, nie wypuśćcie ich, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, nie wypuśćcie ich, oni padają, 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 jest dobrze, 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 puszujemy, jebać tego lota, puszujcie, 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 nie wypuśćcie tych tanków, zajebiście, nie wypuśćcie tych tanków, cały czas QW, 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 oni wszyscy padają, go, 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 pięknie, pięknie, cały stack leży. Zajebiście, cofamy, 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 lokus, lokus to, lokus to, lokus to w naszych, nie zbierajcie lota, jebać tego lota, bo padniecie, słuchajcie, co mówię. Albiona, cofnij się za głęboko, uwaga, uwaga, będą was wchodzić z terenu, będą was chcieli zbombić teraz, wszystkie depsy. Niemiec, padłeś teraz, jesteś debilem.
Masz, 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 uratowałem cię.
I teraz wjeżdżamy.
Dzięki.
3, 2, 1, na ista! Mocno, mocno, mocno na ista, na maga, na maga, teraz, teraz, znowu, znowu, wjeżdżacie, znowu wjeżdżacie, bo ja padnę. Piękny deps, kurwa, nice, nice, kurwa, wszyscy siedzą. Cofacie, cofacie, cofacie się, cofnijcie się, cofnijcie się, bo was zalewają. Zalewają was, cofnijcie się. Cofnijcie się, cofnijcie się, cofnijcie się, cofnijcie się, cofnijcie się.
Muszę DPS-a znaleźć.
Cofnijcie się. I ostatnia buła na maga, ostatnia buła na maga, bo ja już nie żyję. Ostatnia buła na maga, 3, 2, 1, bo ja już nie żyję. Albo ktoś przejmij.
Nie, nie ma.
O kurwa, o kurwa.
They are too many, Ale ładny strzał, kurwa, byczki, ładny, zajebiście było.
Na to
Rację za głęboko.
Zagrałeś to?
Ta, ale Ej, od góry wejdą, od góry wejdą.
Tak, gdzie mam się cofać?
Pierdolę, montuj, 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 montuj.
Nie możesz się cofać.
To ci nie wyjedzie.
I kill a lot of people on the east side.
Czy na magu. Zysio, nie bajtuj mnie tak.
Kurwa,
Czy nie no, ja nie jestem w stanie powiedzieć, po prostu ty wchodź sobie sam na pole.
No, no, Ferim, we kill like fucking 40 people on the east side, motherfucker.
Ej, znowu Ferim przepuścił.
Yeah, I don't want you to Learn how to hold the terror.
tego grać nie chcę.
If you say us to hold the east, we hold the east, motherfucker.
Kurwa, ile typa wyjebałem.
Ale ten damnation.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Chłopie, ja tylko widziałem, jak chłopy tam
35 sekund do aktualizacji kolejki.
Bombimy kolejkę na delcie?
Ta, zaraz coś wymyślimy.
Killa masz, drugi kill, trzeci, Czwarty.
Jeżeli wchodzi do kolejki.
Ja chyba cztery.
4 kile masz.
Chyba że skipujemy.
A.